Cześć, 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 witam serdecznie z tej strony Kamstar, a dzisiaj omówimy sobie bardzo fajną rzecz, czyli jak szybko wbić level w Fortnite. Jak widzicie, mam trzydziesty trzeci level, a jest to chyba czwarty bądź piąty dzień tego sezonu i tutaj nie kupowałem żadnego poziomu, nie kupowałem zwiększonego karnetu, tylko po prostu sobie troszeczkę grałem i stosowałem parę metod, o których wam dzisiaj powiem, właśnie jak szybko wbijać level. Wy pamiętajcie jednak o subiku, łapeczce w górze, jeśli wam pomogę, a dodatkowo jeśli chcecie mnie wesprzeć, możecie w, w sklepie z przedmiotami w Wesprzyj twórcę wpisać SayKamstar, będę wam za to mega, mega wdzięczny, bo jak sobie będziecie kupować karnet, pakiem, bo jakieś skiny, to wtedy będziecie mnie tym wspierać, z góry dzięki. Dobra, dlaczego nagrywam ten odcinek? Dużo osób właśnie pytało się mnie na streamach i pod odcinkami, jak ja tak szybko wbijam te levele, bo większość osób w tym momencie ma tam koło właśnie siedemnastego levela, dwudziestego, no i powiem wam, jak szybko wbić level, szczególnie, że wiem, że dużo osób może teraz będzie miało troszeczkę mniej czasu, a karnet jest mega fajny i każdy by sta-, sobie chciał właśnie go zrobić, e, każdy by chciał szybko odblokować nagrody, no i po prostu wam powiem mniej więcej, jakie tutaj, e, takie jakby zasady szybkiego levela wbijania przestrzegać, co może wam pomóc, e, co tam raczej omijać, bo na pewno będzie was dużo czasu kosztować. Zaczniemy sobie od podstawowej rzeczy, czyli daily misje. W tym sezonie jest tak, że każdy poziom, e, do setnego poziomu potrzebujemy tak jakby na ten level osiemdziesiąt tysięcy expa. Obecnie mamy troszeczkę zmniejszony ten exp z powodu, iż ten sezon jest dłuższy i na przykład za daily mamy dziesięć tysięcy. Jak widzicie, codziennie mamy pięć daily, czyli mamy właśnie pięćdziesiąt tysięcy expa. I dlaczego warto to robić? Dlatego, że jeśli po prostu gracie sobie nawet te zadania, możecie zrobić tak naprawdę w dwadzieścia minut i po prostu jeśli gracie sobie mało tego Fortnite'a, a zależy wam na levelu, to pierwsze co, to róbcie po prostu szybkie wyzwania, jeśli macie je daily, czyli właśnie te e, na żółto, dlatego że one dają dziesięć tysięcy expa, w, jeśli nie jest to daily, to daje tylko tysiąc, wtedy już się tak nie opłaca. No ale teraz jeśli macie zadanie z likwidacji ze strzelby, zlikwiduj robot Starka, e, jakiś tam zniszcz drona, przeszukaj pojemniki z amunicją, zlikwiduj pomagierów Duma, to tak naprawdę można to zrobić wszystko w jednej grze i dostajecie za to ponad pół levela. To jest dużo, dlatego że dodatkowo jeśli gracie mecz, to zawsze zyskujecie też tam parę tysięcy expa samą grę. Kolejnym takim jakby szybkim wbijaniem poziomu jest zapełnienie karty medali. E, to jest według mnie chyba najlepszy sposób na wbijanie, jeśli wam zależy na szybkim levelu karnetu. Dlaczego? Dlatego, że karty medali możecie robić ile chcecie, nie ma żadnego ograniczenia, że na przykład, e, jedną kartę dziennie możecie robić, możecie robić wszystkie karty w jeden dzień, jak po prostu będziecie w stanie i tutaj nie ma żadnego jakby, e, problemu z tym, tylko po prostu na to musicie troszeczkę czasu poświęcić, bądź po prostu grać, bądź po prostu też grać tak, żeby zapełniać te karty. Ja przyznam się szczerze, że ja nie gram w ogóle pod te karty medali, a jak zobaczycie, ja mam właśnie dosyć dużo już zrobionych i całkiem sporo mam odblokowane. Karty medali omawiałem właśnie w poprzednim odcinku, jeśli ktoś by był za-, zaciekawiony właśnie jak sobie wbijać te karty medali i jakie tak E, naprawdę musimy rzeczy porobić. To jest odcinek, w którym każdą medali, kartę z medali osobno omawiam i można sobie zobaczyć. E, tutaj dlaczego warto to robić? Dlatego, że każdy taki znaczek, jak widzicie na kartce mamy cztery znaczki, tu cztery, tu mamy sześć. Każdy znaczek daje nam piętnaście tysięcy expa. To jest bardzo dużo, dlatego że jeśli właśnie robimy sobie na przykład, e, taką kartę medali, to dostajemy ponad cały level, a tych kart medali mamy pięćdziesiąt pięć, jak widzicie. Wiadomo, że tutaj nie każda ma może dużo poziomów, ale są właśnie karty, większość kart tak średnio ma właśnie trzy cztery levele, jakby policzyć, bo tutaj są na przykład po jeden, ale dużo jest kart po sześć, dużo jest kart po cztery, po pięć leveli i zadania są mega łatwe. Dlaczego? Dlatego, że zadanie typu zjedz przekąski, otwórz pojemniki z amunicją, otwórz skrzynki, otwórz rzadkie skrzynki, czy zabij kogoś, robi się bardzo prosto i bardzo szybko i tak naprawdę, żeby to zrobić, to wystarczy troszeczkę pograć, bądź po prostu sobie określić na przykład, że robicie, e, karty medali zabić, po prostu chodzicie na parzance i zabijacie ludzi. Można właśnie sobie określić daną grupę tak jakby kart, którą chcecie wykonać i wtedy bardzo szybko wam będzie szedł level. Dodatkowo w kartach medali jest coś takiego, że macie po prostu karty medali dodatkowe, na przykład tutaj, które dają wam jeszcze expa na to, że zrobiliście tylko kartę medali. Też są właśnie takie rzeczy, no ale po prostu jak właśnie zrobić na przykład tam ileś tych kart medali, to jeszcze dostajecie więcej tego expa, więcej, więcej. No i przyznam się szczerze, że ja właśnie bardzo dużo expa z tych, z tych kart medali zyskałem i tutaj naprawdę mi to zboostowało level. E, I teraz sobie pomyślę, jak na przykład grałbym pod te karty medali, no to w tym momencie prawdopodobnie miałbym gdzieś koło czterdziestego levela. Także tak to wygląda. I to jest chyba najlepszy deal do robienia, e, jeśli właśnie macie troszeczkę czasu i do wbijania szybkiego levela. Dodatkowo, jeśli chcecie mega szybko wbijać level, to pamiętajcie o wyzwaniach tygodnia. Dlaczego o tym mówię? Dużo osób właśnie wie, że trzeba robić te wyzwania tygodnia, ale tam do końca nie czai ich, tam może lekceważy troszeczkę. No i to jest błąd. Dlaczego? Dlatego, że co tydzień mamy właśnie, e, parę wyzwań i każde wyzwanie daje dwadzieścia pięć tysięcy expa, plus przeważnie w tygodniu jest dodatkowe zadanie, które daje nam pięćdziesiąt tysięcy expa. Te zadania są warte wykonywania, dlatego że one dają nam bardzo dużo expa, a są bardzo łatwe w poradnik. Zobaczcie, że na przykład jeśli ja nagram odcinki poradnikowe, to ze wszystkimi tymi moimi odcinkami ten cały tydzień jesteście w stanie zrobić dziesięć dwadzieścia minut, zależy od tygodnia, ale to jest właśnie czas, w którym można wykonać wszystkie questy, bo w tym sezonie są bardzo proste te questy i tutaj nie trzeba się bawić w to, tylko po prostu wystarczy właśnie sobie sfokusować, włączyć moje filmiki, sfokusować się i szybko robicie i wbijacie tym właśnie co najmniej tam parę leveli. W tym momencie wydaje mi się, że powinniście wbić, e, między dwa a cztery levele z całego tygodnia. To się nie wydaje może jakoś że mega dużo, ale pamiętajcie, że tych tygodni jest chyba dziesięć i wystarczy właśnie sobie wejdzie, zagracie, zrobicie to i macie parę leveli do przodu. Kolejnym takim sposobem na wbijanie, jeśli wam już te sposoby się pokończą, jest po prostu granie. Tylko teraz jak grać, żeby wbijać tego expa? Generalnie Exp zagranie wygląda tak, że nie jest on jakiś mega duży i nie jest właśnie to opłacalne. Także też tutaj przestrzegam, żebyście nie myśleli na przykład tak, że a dobra, zagram sobie tam trzydzieści giereczek, bo dzisiaj mam czas i powiem już nie będę grał. Nie, tak nie polecam wbijać, dlatego że ja gram całkiem sporo arenek na przykład i ja widzę, jak ten exp leci. Faktycznie dostajecie fajny exp na przykład za wygraną czy coś, ale te gry wtedy trwają długo. Generalnie z tego, co zauważyłem, za taką dobrą grę dostaje się tam między cztery a osiem k expa, czyli tak mniej więcej pięć a dziesięć procent. No i to nie jest jakoś mega opłacalne, dlatego tutaj jak miałbym polecić właśnie wbijanie expa na przykład na grach, no to po prostu ja bym w tym momencie sfokusował się na karcie medali niż na zwykłych grach. Jeśli gracie zwykłe gry, to raczej grajcie sobie z takim nastawieniem, że dobra, co tam wbiję, to wbiję, ale nie fokusujcie się tym, że jakoś mega wbijecie szybko expa. Z tego, co zauważyłem, chyba najwięcej expa jest na naparzance, bo jak byłem na naparzance, to w ciągu dziesięciu minut chyba wbiłem siedem albo osiem k expa, także to jest naprawdę spoko. No i jeśli ktoś właśnie na przykład musi szybko, szybko, szybko wbić tego expa, to może właśnie zastosować sobie tutaj em, naparzankę, dlatego że tam naprawdę ten exp szybko idzie i wydaje mi się, że on chyba idzie dwa albo trzy razy szybciej niż na zwykłych grach. Dodatkowy sposób, o którym dużo osób nie wie i dużo osób zapomina, są coiny z expem. Coiny z expem mamy właśnie e, tak jakby od paru już sezonów na mapie i osoby, które grały wcześniej, to wiedzą. Ja oczywiście szybko tłumaczę. Coiny z expem to jest coś takiego, że na danej ma-, na naszej mapie po prostu w różnych miejscach mamy takie monetki i każda monetka daje nam troszeczkę tam expa. One dają właśnie tam chyba od pięciu do dziesięciu tysięcy w zależności od monetki, czy nawet do piętnastu chyba jak jest złota, także daje nam dosyć dużo. I te monetki wchodzą co tydzień do Fortnite'a. Tutaj trzeba pamiętać o tym, że te monetki możemy zebrać raz tylko, ale całe mo-, wszystkie monetki jak zbierzemy, powinny nam, nam dać około chyba całego levela. E, i jest to całkiem dużo. Dlaczego? Dlatego, że te monetki jesteście w stanie wyzbierać w dziesięć minut. Ja też tutaj od razu powiem, że będzie u mnie odcinek na kanale niedługo właśnie z monetkami expa, tylko po prostu muszę jeszcze parę odcinków nagrać, e, na inny temat i myślę, że w tym tygodniu właśnie się wyrobię już i wrzucę monetki na kanał. No i ten sposób polecam dlatego, że właśnie jak nagram wam ten odcineczek, to dziesięć minut i macie zrobione wszystko, a to jest dla was darmowy level, plus dodam, że właśnie dodatkowo w karcie medali są, e, wyzwania na monetki z expem i tutaj właśnie warto o tym pamiętać, e, dlatego, że po prostu jeśli sobie, e, zbieracie na przykład wszystkie monetki, dostaniecie na przykład ten level za monetki, to dodatkowo możecie dostać jeszcze na przykład kolejny level za kartę medali. W tym momencie macie dwa levele do przodu i to jest całkiem fajny deal. To jest, em, to są już chyba wszystkie takie porady. Też powiem właśnie, dlaczego ten odcinek może nagrałem i może mówiłem o troszkę oczywistych rzeczach, ale chciałem po prostu wytłumaczyć, bo dużo osób przychodzi do mnie i pyta, no Kamstar, jak ty wbiłeś ten level tak szybko, a może masz jakieś tipy na wbijanie poziomów, czy może jakoś tam e, jakiś tryb musimy grać. Nie, po prostu to są wszystkie rzeczy, które tak jakby ja przestrzegam. W tym sezonie staram się robić jedynie daily, E, I tak naprawdę tyle. Daily, wyzwania tygodnia, no i to karta medali, która się sama zapełnia. No i jak widzicie, mam trzydziesty trzeci level. Tutaj dodam, że ja jakoś dużo nie gram, średnio może cztery godziny dziennie w Forta sobie gram, tyle co na streamach. No i to jest tak naprawdę tyle. Także ani jakoś nie grinduję po dwanaście godzin, ani właśnie nie zapełniam karty medali, a ten level jak widzicie idzie. Tutaj dam też jeszcze monetek z expem nie wyzbierałem, także czekam jeszcze około dwa levele do przodu, także deal naprawdę dobry. Tutaj pamiętajcie, żeby się tym levelem nie stresować też, dlatego że jeśli będziecie sobie grać raz w tygodniu, to na chillku wbijecie cały karnet. E, tutaj też warto pamiętać o tym, że ten sezon trwa chyba trzy miesiące. Też właśnie nagram wam odcinek, kiedy ten sezon się kończy niedługo. E, I nie ma co się jakoś mega śpieszyć, także nie bójcie się, że nie zrobicie tego karnetu. Karnet sobie kupcie, jeśli jeszcze nie macie, bo na pewno go zdążycie zrobić, jeśli właśnie będziecie tymi, e, nawet minimalnymi właśnie poradami ode mnie się jakoś tam kierować. No i na chillku sobie zrobicie, a karnet jest mega fajny i naprawdę go polecam. Dajcie właśnie znać, czy wam się może przydały te porady, czy może o wszystkich wiedzieliście i ten odcinek wam się nie przydał, ale mimo wszystko cieszę się, że taki odcinek nagrałem, że mnie tak naprawdę troszeczkę zachęciliście tym, że właśnie pytaliście, jak szybko ten level wbić, dlatego że myślę, że nie jednej osobie, która może zaczyna właśnie w Fortnite'a, ten odcinek naprawdę pomóc, bo też osoby, które grają krótko w Fortnite'a, mogą właśnie o tym wszystkim nie wiedzieć i mogą właśnie po prostu sobie przyspieszyć troszkę ten level. Także mam nadzieję, że wam się przyda ten odcinek. Dajcie właśnie jeszcze znać, bo jestem mega ciekaw, czy realnie wam się przydał, czy nie. No i myślę, że nie ma co przedłużać, także mega wam dziękuję za uwagę w tym momencie. Dzięki, do następnego, yo!